Bardzo mi się podobasz i powinnaś być moja, anioł powiedział do młodej dziewczyny, która niedawno dołączyła do jego firmy jako sprzątaczka. Nigdy nie widziałem nikogo tak pięknego jak ty i chcę, żebyś należała do mnie. Józefina zarumieniła się z zażenowania, a anioł roześmiał się głośno. Już, już. Uniósł jej podbródek i spojrzał w oczy. Nigdy wcześniej z nikim nie byłaś? To niesamowite. Jak to zrobiłaś? Ile ty masz lat? 18, wyszeptała Józefina, próbując odwrócić wzrok od twarzy anioła. Był zbyt przerażający w pasji, która go ogarnęła. Cudownie, po prostu cudownie. Roześmiał się, doskonale zdając sobie sprawę z wrażenia, jakie na niej wywarł. Pamiętaj, kochanie, będziesz moja i nie ma od tego ucieczki. Anioł lekkim ruchem odepchnął od siebie Józefinę. Następnie wyszedł z gabinetu, zostawiając dziewczynę samą. Nie była w stanie poradzić sobie z przerażeniem, które nią zawładnęło, więc opadła na bankiet pod ścianą i zalała się łzami. Nie od razu była w stanie powstrzymać drżenie rąk i stóp i nie mogła zmusić się do wstania, by dokończyć sprzątanie. Nagle rozległy się kroki i do biura wszedł Edward, strażnik, który przyszedł na zmianę. Co ty tu robisz? Zapytał Józefinę. Dzień pracy się skończył. Idź do domu. Nie, nie, odpowiedziała. Najpierw muszę wszystko uporządkować. Wiesz, że zawsze zostaję w domu o tej porze. Czy w ogóle ci za to płacą? Zapytał Edward. Tak, anioł dodaje do pensji $25. To wszystko? Strażnik był zaskoczony. Co za sknera. Nie, jak tak można? Dlaczego zgodziłaś się na takie warunki? Harowałaś jak wół. Józefina westchnęła. Tak, zgodziła się na każdą pracę, bo nie miała innego wyjścia. Po tym, jak jej rodzice zginęli w wypadku, a Józefina została osierocona, wychowaniem dziewczynki zajęła się jej ciotka ze strony ojca. Patrycja była surową i bardzo wymagającą kobietą. Nie miała własnych dzieci, mimo że była trzykrotnie zamężna, więc nie żywiła specjalnych uczuć macierzyńskich do swojej małej siostrzenicy. Patrycja utrzymywała dziewczynkę ze świadczeń socjalnych, które jej przysługiwały. Kupowała niezbędne ubrania, oczywiście niedrogo, karmiła ją. Czasami zabierała dziewczynkę do parku lub zoo. Nigdy jednak nie spełniała próśb i życzeń Józefiny, bo większość pieniędzy wydawała na siebie i swoje potrzeby. Józefina czuła, że żyje w rodzinie ciotki jak gąbka, a nie pełnoprawny członek rodziny. A ciotka dała jej pokój tylko po to, żeby mogła tam cały czas siedzieć i nie wchodzić jej w drogę.
Patrycja wynajmowała mieszkanie należące do rodziców Józefiny i dostawała za to niezłe pieniądze. Kiedy Józefina skończyła wiek 18 lat, zażądała, aby sprzedała mieszkanie rodziców i oddała jej pieniądze. Cioci Patrycji. Józefina odpowiedziała: ale ja nie chcę go sprzedawać. Sama będę tam mieszkać. Naprawdę, wykrzyknęła Patrycja. A przepraszam, z jakich pieniędzy zamierzasz to zrobić? Wszystkie wypłaty, które ci się należały, już nie przyjdą. Jesteś już dorosła, skończyłaś szkołę. Musisz iść do szkoły albo pracować. Chcę zostać fryzjerką i manikiurzystką. Józefina powiedziała nieśmiało. Pytałam, niedaleko jest ośrodek, który wszystkiego uczy, tak? Może dowiedziałaś się, ile kosztują? Tak, dowiedziałam się. Jest drogo, oczywiście. Józefina zgodziła się, ale produkują dobrych specjalistów. Czytałam opinie studentów. Jacy to są studenci? Normalni studenci idą do koledżów i na uniwersytety. Ty jesteś zwykłym nieudacznikiem. Co za student? Nie mów tak, ciociu Patrycjo. Usta Józefiny zadrżały z niechęcią. Ja też chciałam iść na studia, ale mi nie pozwoliłaś. Oczywiście, a może myślałaś, że będę cię ciągnąć za sobą przez kolejne 5 lat. Dobra, Józefina, zejdź mi z oczu. Znowu doprowadzasz mnie do szału. Dlaczego w ogóle się z tobą związałem? Powinienem był oddać cię do sierocińca i żyć w spokoju. Mam dość twojego dokuczania. Józefina od dziecka bała się wybuchów ciotki. Wyjechała więc w pośpiechu, ale kilka dni później znów zaczęła mówić o przeprowadzce do własnego mieszkania. Nie możesz tego zrobić. Patrycja uśmiechnęła się. Wynajęłam je rodzinie z dwójką dzieci. Jeśli jednak chcesz, możesz wyrzucić je na ulicę, nie mam nic przeciwko. Ale pamiętaj, że pieniędzy, które dostałam z góry, im nie oddam. Poza tym na zewnątrz jest zima. Naprawdę chcesz, żeby dzieci zamarzły, kręcąc się po okolicy w poszukiwaniu nowego miejsca do życia? Józefina prawie się rozpłakała. Ale co ja mam zrobić? Zapytała. Idź do pracy. Ciotka jej odpowiedziała. Będziesz sprzątaczką w znanej firmie, w głównym biurze. Roxana, pamiętasz moją przyjaciółkę? Pracuje tam jako księgowa. Podziękuj jej za załatwienie ci pracy. Będziesz pracować od rana do nocy i starać się zadowolić anioła, właściciela firmy. Jest jeszcze stosunkowo młody, ma dopiero 45 lat. Nawiasem mówiąc, nie jest żonaty. W dodatku Roxana powiedziała mi, że bardzo lubi płeć żeńską. Dziewczyny takie jak ty. Więc to dla ciebie wielka szansa na nowe życie. Nie bądź głupia, nie przegapisz tego. W końcu każda dziewczyna marzy o tym, żeby się sprzedać. Ciociu Patrycjo, o czym ty mówisz? Wykrzyknęła Józefina. O co ci chodzi? Jesteś ładna, myślę, że spodobasz się mężczyznom. W końcu już trzeci raz wychodzę za mąż i wiem, o czym mówię. Tym razem Józefina sama poszła do swojego pokoju, nie czekając na zakończenie rozmowy. Dobrze zrozumiała aluzję ciotki i głęboko tym urażona opadła na starą kanapę i płakała z twarzą wtuloną w poduszkę.
A kiedy się trochę uspokoiła i otarła łzy, długo rozpaczała nad swoim nieudanym losem. Ciotka zadbała o to, by Józefina nie miała przyjaciół. Nie pozwalała jej przyprowadzać ich do domu, nie pozwalała siostrzenicy wychodzić na dwór, mówiąc, że niczego dobrego się tam nie nauczy. Józefina cały wolny czas spędzała na czytaniu książek lub rysowaniu. Kiedyś dziewczynka marzyła o zostaniu artystką, ale ciotka jej na to nie pozwoliła. Józefina spędziła więc całe życie w odosobnieniu, nie mogąc nawet marzyć o tym, że pewnego dnia będzie inaczej. A teraz, gdy Józefina była już dorosła, ciotka podcinała jej skrzydła, nie myśląc o tym, ile bólu jej sprawia. A Józefina nie miała innego wyjścia, jak tylko zgodzić się na jej żądania i pójść do pracy w anioł. Wow, co za lala! Kobieta, która pracowała w dziale kadr, gdy Roxana przyprowadziła Józefinę, by ubiegała się o pracę, uśmiechnęła się do niej. Gdzie ją znalazłaś? Nie twój interes, Alino. Roxana warknęła na nią. To siostrzenica mojej najlepszej przyjaciółki i obiecałam jej, że będzie tu pracować. Rzucisz tę owieczkę w paszczę lwa? Jeśli wbije w nią pazury, rozerwie ją na strzępy. Jestem pewien, że nasz anioł nie przegapi takiej ciekawostki. Czy twoja przyjaciółka przemyślała to, kiedy ją tu umieściłeś? A może nic jej nie powiedziałeś? O czym ty mówisz? Zapytała Józefina, nic nie rozumiejąc. Roxana nawet na nią nie spojrzała i głośno krzyknęła na Alinę. Nie mów za dużo. Mówisz w ten sposób. Kto cię pyta o zdanie? Zarezerwuj dziewczynę, to wszystko. W porządku, w porządku, powiedziała Alina, spuszczając głowę. Wszystko zależy od ciebie. Szybko wypełniła niezbędne papiery i wyjaśniła Józefinie, na czym będą polegały jej obowiązki. Ale kiedy Roxana poszła do swojego miejsca pracy, Alina wzięła Józefinę na bok i powiedziała do niej. Słuchaj, dziewczyno, chyba nie zdajesz sobie sprawy, do czego doszłaś. O naszym dyrektorze krążą najgorsze plotki. Owdowiał 2 razy. Kolejna z jego żon jest w szpitalu z zaburzeniami psychicznymi, a dziewczyna, z którą spotykał się pół roku temu, nie została jeszcze odnaleziona. Dlaczego jej nie odnaleziono? Zapytała zaskoczona Józefina. Nie wiem. Zniknęła i tyle. Olesia miała niewiele ponad 20 lat, gdy dołączyła do nas w dziale gospodarczym. Anioł od razu zaczął się do niej zalecać. Była piękną dziewczyną, zupełnie jak ty, zupełnie jak ty. Smukła, migocząca, chichocząca. Obsypał ją prezentami, obiecał, że się z nią ożeni. Więc dała się nabrać, głupia. Zaczęła opowiadać wszystkim, że spotyka się z aniołem i wkrótce zostanie jego żoną. Pewnego dnia nie poszła do pracy. Rodzina zgłosiła jej zaginięcie, ale nie mogli jej znaleźć. To tak, jakby nigdy nie żyła. Zastanawiasz się więc, co się dzieje. Ale co to ma wspólnego ze mną?
Józefina uniosła ramiona. Mówię ci, od pół roku jest sam, nie może znaleźć nowej ofiary. A ty jesteś właśnie w jego typie. Więc uważaj, ostrzegłam. I nie daj się nabrać na jego słodkie słówka. On kłamie. Wiesz, jak przerażające są jego oczy? Nie mów nikomu o naszej rozmowie, bo mnie zwolnią, a tego nie chcę. Anioł oczywiście, jako człowiek jest łajdakiem, ale jako szef jest całkiem niezły. I dobrze płaci. Józefina bardzo przestraszyła się słów Aliny i z niecierpliwością czekała na dzień, w którym stanie przed swoim dyrektorem. Ale kiedy go zobaczyła, odetchnęła z ulgą. Anioł był całkiem miły i uprzejmy. Zapytał ją, kiedy dołączyła do firmy i obiecał, że jej się spodoba. Kilka tygodni minęło spokojnie i Józefina myślała, że wszystkie jej obawy poszły na marne. Nagle pewnego wieczoru, gdy kończyła sprzątać biuro, anioł wyszedł ze swojego gabinetu i bezceremonialnie ją objął, przyciągając do siebie. Obserwowałem cię od dawna, moja sprytna dziewczynko. Odwalasz kawał dobrej roboty i zasługujesz na nagrodę. Dziękuję, nie trzeba, odpowiedziała zawstydzona Józefina i próbowała uwolnić się z jego ramion. Moja pensja w zupełności wystarczy. Głuptasie! Mężczyzna roześmiał się i dodał. Nigdy nie widziałem nikogo tak pięknego jak ty i chcę, żebyś należała do mnie, więc na pewno to osiągnę. Następnego dnia anioł zaprosił Józefinę na kolację do drogiej restauracji, a kiedy odmówiła, znów się roześmiał. Jesteś dzika, to cudowne, chętnie bym cię oswoił. To nawet ciekawe. Józefina prosiła, żeby zostawił ją w spokoju, ale on tylko uśmiechnął się w odpowiedzi, a potem zaczął przysyłać jej do domu i kwiaty, i drogie prezenty, biżuterię, galanterię, bilety na wystawy i koncerty. Ciotka Józefina piszczała z zachwytu, widząc to wszystko i chętnie przymierzała wszystko, co było przeznaczone dla jej siostrzenicy. Bukiety ustawiła w swojej sypialni, z rozkoszą wdychając aromat egzotycznych kwiatów. Gdy anioł przyszedł do ich domu i oświadczył się Józefinie, Patrycja krzyknęła, nie kryjąc zachwytu. Tak, oczywiście tak, zgadza się na wszystko. I będzie twoją żoną, nie wątp w to. Nie wątpię. Anioł uśmiechnął się. Józefina nie miała do kogo zwrócić się o pomoc, była osaczona z każdej strony. A kiedy zaczęła płakać i błagać ciotkę, żeby nie wydawała jej za mąż. Ta uderzyła ją w policzki i powiedziała, że wyrzuci ją z domu, skoro jest takim bezmózgim głupcem i nie chce własnego szczęścia. Anioł natomiast stał się łagodniejszy i delikatniejszy. Józefina, nie mogąc tego znieść, uległa i zgodziła się za niego wyjść.
Wesele było wspaniałe, a Józefina wyglądała tak młodo i wzruszająco w swojej białej sukni, że goście nie mieli dość śpiewania jej dytyrambów. Sam anioł z niecierpliwością czekał na koniec wieczoru, by móc wreszcie zostać sam na sam z Józefiną. I tak, zostawiając gości, by kontynuowali ucztę, wyprowadził młodą żonę na zewnątrz i wsadził do wozu. Nadszedł czas, abyś, moja droga, udowodniła mi, dlaczego zapłaciłem taką cenę. Jaką cenę? Józefina nie rozumiała. Ale jak? Zapomniałaś o tych wszystkich prezentach i tych 10 000 dolarów, które zapłaciłem twojej ciotce, żeby pomogła mi cię zdobyć? Józefina sapnęła, słysząc te słowa. W jej oczach pojawiły się łzy i rozpłakała się. Ale wtedy poczuła, jak anioł zaciska jej włosy i welon w pięści i przyciąga ją do siebie. Nie jęcz teraz, powiedział ostro, powoli wymawiając każde słowo. Będziesz wyć, kiedy ci pozwolę, rozumiesz? Zrozumiałem, wyszeptała nieszczęśliwa dziewczyna, drżąc z przerażenia. Nie miała jednak pojęcia, co tak naprawdę czeka ją w tym ogromnym domu, do którego zabierał ją mąż. Nigdy tam nie była, ale już wiedziała, że nic dobrego się nie wydarzy. I to sprawiło, że jej serce ścisnęło się ze strachu. Kiedy samochód się zatrzymał, anioł wziął żonę na ręce i ruszył w stronę domu. Kilka minut później zaniósł ją do sypialni, rzucając na wielkie łóżko. Czekaj, krzyknął. I nie rozbieraj się. Sam to z ciebie zedrę, ale najpierw niespodzianka. Józefina wstała z łóżka i natychmiast poczuła, jak opuszczają ją siły. Razem z aniołem do sypialni wszedł ogromny pies. Na co się gapisz? Powiedział do żony. Rozbieraj się. W tym czasie pies warknął i głośno zaszczekał. Józefina myślała, że zaraz ją zaatakuje. Krzyknęła niskim głosem, odepchnęła męża i rzuciła się do drzwi. On chciał ją powstrzymać, ale nie mógł. Był zbyt pijany. Poza tym był zaplątany w jej bujne plecy, które zerwał, próbując złapać uciekiniera. Pies też poszedł za nią. Ale Józefina uciekała, nie znając drogi, i zatrzymała się dopiero, gdy zorientowała się, że jest wśród nieznanych jej pięciopiętrowych budynków. Trzęsąc się ze zmęczenia, zimna i strachu, skuliła się w rogu jakiegoś wejścia i tam, nie mogąc poradzić sobie z ekstremalnymi zawrotami głowy, straciła przytomność. Kiedy oprzytomniała, pomyślała, że wszystko, co się wydarzyło, było tylko złym snem. Ale gdy tylko usiadła, by się rozejrzeć, zdała sobie sprawę, że jest w czyimś mieszkaniu, a ona wciąż ma na sobie swoją suknię ślubną, tylko brudną i pomarszczoną.
Józefina poderwała się na nogi i natychmiast zobaczyła przed sobą młodego mężczyznę w wieku 30. Kto ty jesteś? Wykrzyknęła. I jak się tu znalazłem? Nazywam się Bogusław. Spokojnie odpowiedział nieznajomy. Szedłem do domu, gdy zobaczyłem, że ktoś wyrzucił piękną pannę młodą, więc postanowiłem ją odebrać. Tym bardziej, że moi bliscy od dłuższego czasu dokuczali mi, że się nie ożeniłem, a ja powtarzałem, że dobre panny młode nie są w drodze. I oto byłem, patrząc na ciebie. Bogusław zaśmiał się wesoło, ale Józefina wcale nie była skłonna do żartów i roniła gorzkie łzy. Przestań, przestań płakać, powiedział Bogusław uspokajającym głosem. Tak się zwykle mówi do małych dzieci. A teraz przyniosę ci mój szlafrok. Ty weź prysznic, a ja usmażę dla nas jajecznicę. Niestety, jako kawaler nie mam nic innego. Zjemy, napijemy się herbaty, a potem opowiesz mi, co ci się przydarzyło. Nie zgodziłabyś się? Józefina skinęła głową. To dobrze, tylko najpierw powiedz mi, jak masz na imię. Moja piękna nieznajoma. Józefina uśmiechnęła się nieśmiało i powiedziała swoje imię. Minęła godzina, zanim Bogusław ponownie poprosił ją, by opowiedziała, co jej się przydarzyło. Widzę, że trochę się uspokoiłaś i chcę wiedzieć, kto cię tak skrzywdził. I dlaczego znalazłaś się w takim stanie na moim progu. Józefina westchnęła ciężko i zaczęła swoją smutną opowieść. A kiedy skończyła, Bogusław poderwał się na równe nogi. Przestraszył cię celowo. Powinien zostać ukarany, zgłoszony na policję. Och, Bogusławie, nie mam żadnych dowodów. Józefina znów westchnęła. Nikt mnie nie wysłucha, nikt mi nie uwierzy. Anioł jest milionerem, a ja jestem tylko biedną sprzątaczką. Jak myślisz, po czyjej stronie stanie sąd? Tak, z rozczarowaniem powiedział Bogusław. A ja jestem tylko zwykłym programistą. Nie mogę ci pomóc. Możesz, Bogusławie, odpowiedziała Józefina. Pozwól mi zostać z tobą przez jakiś czas. Nie mam dokąd pójść. Anioł będzie mnie szukał i pierwsze co zrobi, to pójdzie do ciotki. Nie nazywaj jej tak. Sprzedała cię. Jaki człowiek by tak postąpił? Tak, przytaknęła Józefina. Masz rację. Słuchaj, spróbuję pozbyć się twojego męża. Mam znajomego, który pracuje w policji. Spotkam się z nim jutro. A ty oczywiście zostań u mnie. I nie otwieraj nikomu drzwi. Nie będzie mnie przez jakiś czas. Muszę ci kupić kilka rzeczy i artykuły spożywcze. Nie mogę karmić cię tylko jajecznicą. Józefina uśmiechnęła się. Dziękuję za wszystko, Bogusławie. Nie ma za co. Odwzajemnił uśmiech. Minęło kilka dni. Józefina złożyła pozew o rozwód, ale bała się wychodzić z domu. Nie chciała natknąć się na nikogo znajomego, a Bogusław namierzył swojego przyjaciela i powiedział mu, co się stało z Józefiną. Naprawdę?
Kolega mu powiedział: ten anioł od dawna siedzi nam na ołówku, ale jest śliski jak ryba, niełatwo go złapać. Ale spróbujemy coś zrobić. Niech twoja Józefina się nie boi. Nie pozwolimy jej skrzywdzić. Tak, dziękuję, przytaknął Bogusław. To dobra dziewczyna i zasługuje na szczęście, więc niech będzie szczęśliwa. Zrobię co w mojej mocy, odpowiedział Bogusław i uśmiechnął się. Minęło kilka miesięcy. Przez cały ten czas Józefina mieszkała z Bogusławem i była jego narzeczoną. A kiedy została wezwana do sądu, poszła tam razem z nim. Anioł zobaczył ją i zarumienił się ze złości. Nikt mi tego nigdy nie zrobił, oświadczył. Rozwalę cię tutaj na miazgę. Ale kiedy Bogusław zrobił krok do przodu, cofnął się. Nie bierzesz za dużo na siebie, hodowco psów? Zapytał Bogusław. Może jednak masz krótkie ręce? Anioł spojrzał na Józefinę z nienawiścią, ale teraz już nie bała się jego spojrzenia i dumnie uniosła głowę. Anioł odwrócił się i odszedł na bok, zaciskając i rozluźniając pięści. A Józefina, widząc jego bezradność, nagle się roześmiała, po czym przylgnęła do Bogusława, nie kryjąc radości. Wkrótce zostali mężem i żoną. Wraz z prezentami Bogusław wręczył młodej żonie klucze. Co to jest? Zapytała. Klucze do mieszkania twoich rodziców. Odwiedziłem kobietę, która nazywała się twoją ciotką i wszystko szczegółowo wyjaśniłem. Nawiasem mówiąc, wynajmowała mieszkanie na doby, a nie na dłuższy okres. Przeprowadziła też remont na własny koszt. Józefina przytuliła się do męża i pocałowała go. Tak bardzo cię kocham, kochanie. Ja też cię kocham, kochanie. Minęło pół roku. Józefina poszła do szkoły plastycznej, a nauczyciele chwalili ją za niesamowity talent. Ale najcenniejsze było dla niej wsparcie męża. Pewnego dnia Bogusław wrócił z pracy i od razu zapytał Józefinę, czy widziała wiadomości. Nie, nie widziała, odpowiedziała. I co z tego? Anioł trafił do więzienia i to na długo. Oprócz oszustw finansowych jest oskarżony o śmierć dwóch osób. Wyobrażasz sobie? Tak. Pamiętam, że mówili mi, że zniknęła jakaś dziewczyna, która miała za niego wyjść. Biedactwo, westchnął Bogusław. Niestety nie była jego jedyną ofiarą. I co za szczęście, że udało ci się uniknąć ich losu. Ale teraz ma dużo czasu na przemyślenie wszystkiego, bo dostał wyrok dożywocia. Józefina zadrżała, a po jej twarzy przebiegł cień. Zaraz jednak wzięła się w garść. Zapomnijmy o nim, tym bardziej, że mamy o czym rozmawiać. Bogusław, kochanie, mówiłaś, że bardzo chcesz mieć dziecko. Józefina, moja miłość, krzyknął Bogusław i chwycił żonę w ramiona, kręcąc nią po pokoju. Czy to prawda? Tak, tak, roześmiała się, mocno wtulając się w męża. Mój Boże, Bogusławie, jak bardzo cię kocham.